Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Z tej strony Miki, witam was ponownie w kolejnym odcinku z Far Cry trójeczki i jedziemy dalej. Tak, ostatnio skończyliśmy właśnie tutaj. E, ostatnio zauważyłem, że cały czas mówię tak, e, tak, e, tak, albo dobrze, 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 dobrze. Dobra, albo też nie dobre. Więc skaczemy na głowę. O, dobra, albo na ryj. Okej. Okay. Płyniemy na wyspę Vasa, nie wiem dokładnie po co, ale tam musimy się dostać, wynuś się z powietrza. Bro. Dobra, ja proponuję... Kurczę, ilu was tu może być? Zaraz tutaj zrobimy dotrze na wyspę Vasa, tak jak już mówiłem wcześniej. Robimy płetwonurka. Ależ, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Boska, boska, boska. Tak. Dobra, jestem na jego wyspie. Czy jest ktoś tu jeszcze? Nie. Daj, motherfucker! Dobra, skończyło mi się ammo. Punkt kontrolny osiągnięty. Dobra, Was. Wiedz, że idę po ciebie, tylko najpierw weźmy odpowiedni szmal. Mm, wejdź do kompleksu. Kałacha? Ja nie chcę kałacha. Mam nadzieję... Mm, tak, mhm, okej. Super. Będę strzelał e, niczym. Dobra. Hm. Czy coś tu mogę znaleźć? Przydatnego chyba nie. Wow, mostek.
Come on, beg for your life. I take what I want, when I want.
Ile was jest? Dwóch.
This is what you get for talking back. Go on, beg.
Dobra, z tej broni nikt nie zabije. Zostawcie ją.
Look at you, you're pathetic. I'm going to fucking kill you. Holy fuck!
Kurczę, chciałem tego też zabić, ale mi nie wyszło.
I beg anything that was Brody.
Thank you, you. Dobra, ja go przeszukam w zamian za to. O, gdzie go macasz po kroczu, ty zboczeńcu? Po kroczu go macał jakiś ziom. Dobra, czy ty... Okej.
I'm going to gut you.
Ktoś mnie zauważył, będzie ostry dym. Dobra, wychyl swoją szanowną główkę. Fuck, cholerne psy. No dobra, musiałem sobie wstrzyknąć morfinę. Nie możesz wziąć więcej łupów, nie możesz wziąć...
I'm gonna eat you alive.
Tu kogoś widzę. Wow.
Dobra. Kurde, snajper, no! Snajpera się boję. Gdzie on jest? Dobra, snajper zdech. Robi się coraz ciekawiej, nie? Dobra. Okej. Na ninja. Kurczę, fajny domek. Zawsze taki chciałem mieć u siebie na podwórku. Dobra. Dobra, jest impreza. Wkraczamy na imprezę. Impra, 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 impra. Dobra, mamy wejście. <gasps> Ja to chcę zobaczyć. Co mogę użyć? Aha, że mogę wejść tutaj. Znajdź i zabij Vasa. Kurczę, zapomniałem włączyć stopera. Fuck. I jestem na chełcie, mi się wydaje. Ale jaka muza! Czujecie ten klimat? Dobra, mm, stop, wyzeruj, start. Poszło. I jedziemy. Jakieś pięć minut sobie odliczę.
Surprise, mother. You didn't think I knew you were coming, right? I am so disappointed!
Fuck!
Jason! Shit! Stole my fucking promise!
On jest wszędzie.
There's fire everywhere!
This fire.
I did not walk in here by your own goddamn
Lisy, tygrysy. Na górę.
I'll pay ten grand to the first motherfucker that get me Jason.
Off tu pipę. Dobra, ja dam radę. Tylko mam lekkie lagi, ale ja dam radę. Bo oni nie wiedzą, gdzie jestem w tej chwili. Zaraz zaczniemy zabawy.
Oh, Jason, Jason, Jason. You come to fuck with me in my
Tak, wydymałem cię. Bez mydełka. Bo lubisz w dupkę. Fuck. Dobra, same głowy na razie mi wchodzą, ale kończy mi się ammo. Co za drewno. Dobra.
Don't worry, hermano. Don't worry.
A, se szmal pozbieram, ponieważ kasa mi się przyda. Tak, tak, tak. A masz może gdzieś puszki? Bo puszki też zbieram, wiesz?
Co za debil. Ta i mnie podpalił. Ale lag. Gaś się, ziom. Dobra, w sumie to już chyba przeżyłem. O, ammo. Tego jeszcze nie szukałem. O, cześć. Strollowałem typka. Dobra. Dobrze, splądrujmy sobie jeszcze tę skrzynkę. Fuck, czemu wyrzucacie tym? Że jesteście niemili, jesteście bardzo niemili. Jeszcze się palę. Aha, bo się wszystko pali. No dobra, już schodzę w dół. Kurczę, ale mam laczki, laczki, lagi lekkie, takie przecinki śmieszne. Dobra, oni są tutaj, ale ja muszę iść w tym kierunku. Dlaczego ja mam lagi? Dobra, jedziemy po kolei z nimi. Dobra. Tak, jeszcze się podpaliłem. <gasps> Fuck this, this shit! Pożarł mi rękę prawie, zeżarł mnie. Fuck. Co za tiger. Jakie lagi, dlaczego? O Jezu, ale to jest posrane, nie? Chyba die, motherfucker będzie. A może i nie? Jestem e, na pograniczu śmierci. Wszystko się pali. Muszę strzelać na ślepo, ale mi się ammo kończy. Hmm. Trzeba obmyślić inną strategię. Okej. A mam czterdzieści kulek, jeszcze tu sobie wezmę ammo. Dobra. Dlaczego mnie tak przycina? Przepraszam was bardzo. Dobra. Nie podoba mi się to, że mam takie lagi, panie szefie. O nie, tylko nie ten czubek. Mhm. A może zdechniesz kiedyś? Czy nie? O, dobrze, że go tygrys pożarł. Dobrze. Tygrysy są ze mną. Ja idę po amunicję jeszcze. Dobra. Kurczę, gdzie jesteście, koledzy? Chyba nikogo już tutaj nie widzę. Chyba nie, chyba nie, chyba wszyscy śpią. To jeszcze pozbieram sobie. O, jeszcze kogoś widzę. Bardzo mądrze.
No i chyba wszyscy. Wbijam do środka.
Vaas, where are you?
Coś tu widziałem.
Come out and face me!
Ale jestem taki, mam loty dziwne. Chyba działa na mnie ten proszek jeszcze jakiś śmieszny. E, znaczy proszek, ten napój, który ona mi dała. Dobra. Wow, ale dlaczego ja mam takie przyciny?
Peekaboo, motherfucker.
Eee. Wyciągnij to i go zabij. To mi nic nie robi, jestem magiczny. No dobra, chyba jednak nie. Fuck. A tak miało być zarąbiście. No cóż, życie jest okrutne. Znowu jakaś reinkarn-, rein-, reinkarnacja. Chodzę po monitorach. Ej. Where are me?
Who are you, Jason?
O, cześć.
What kind of man are you?
Uuu. Shoot. Dobra, idę dalej. Jakie w...
I don't know.
What the fuck?
I am the balancing point.
Jakie w tej grze są loty, mówię wam.
You thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano,
Aha, czyli że to jestem ja.
You are strong.
Dobra.
Powerful.
To już wiem, jak wyglądam. Hej.
are you enjoying my sister's company? Huh? She's gonna make a warrior out of you. You are so fucked, Jason. Come on. Pull the trigger. Come on, mother.
No pociągnij, pociągnij.
Pull the trigger! You are me, are me, and I.
Jaka schiza, ale jaka fajna broń. On i tak mi nic nie zrobi. A jednak mi coś zrobi. Jaka beka. To kocham takie gry. Nie wiadomo, o co chodzi, ale jest zarąbiście.
Why won't you die?
Patrzcie, umarłem. Aż się łezka wokół kręci. Dobra, muszę go zabić szmatę i dojść do samego końca.
Are me, are me, and I am you.
Dobra, teraz mogę przeładować. Teraz.
No i mnie zabije znowu, no bo się nie leczy, tylko przeładowuje z... Zjebaną broń, nie no nie, taka imprezka miała być u was, a to co jakieś loty znowu złapałem i znowu impreza skończona i znowu przytulam kibelek. Dobra, jest morfinka. Chodź, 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 chodź do tatusia. Muszę wolniej strzelać. Celniej. Dobra. Strasznie ciężko jest, jak on tak biegnie jak jakiś dzikus, o. Daj, motherfucker. Ale jaka nutka spokojna. Zajebisty klimat. Morfina. Dobra, reload. Dobra, już powoli widzę ten cel. Przytrzymaj ku do cholery! No nie, nie, będzie machał, tak. I znowu od nowa, zaś od nowa, zaś od nowa. A to jest takie fajne, kurczę, to mi jara. Ja tego nie przewinę, będziecie się męczyć. Nie ma cofania. Teraz cię rozjadę was. Okej. Za mamusię. Morfina. Gdzie? Palący? Mm, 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 mm. Już tak blisko byłem. <laughs> Ja pierdzielę, będę się godzinę męczył, żeby dojść do tych beczek zasranych. Niech to licho was. Jesteś posranym człowiekiem. Wierz mi. Wasik. O, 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 kuku, kuku, kuku. No. Dawaj. Trzeba biec.
Dobra, pyk. Nie poddam się bez walki. Reload. Muszę się cofać zaś. Ale jaka nutka, ja w to nie wierzę. Taki dobry klimat. Taka smętna. Dobra. Jedziemy dalej. Spokojnie, ciśniemy go, ciśniemy go. Zaraz będę przy beczkach. Teraz będzie się podpalał. Okej, jak on biegnie, no nie. Won. Dobra, wszyscy. W końcu.
Take me into your heart! Accept me as your savior!
Cześć.
Nail me to the fucking cross! And let me be reborn!
No zabij go. Please. Zabij go! Oh. Die, motherfucker, die, motherfucker, die, motherfucker. Yeah.
Citra.
You win. I win. I won. Oh. Czyżby to był koniec? Nie. Dobra, zobaczmy, co będzie teraz. To chyba był jakiś coś w stylu snu, bo nie wydaje mi się, że akurat taki miał być, byłby koniec. Proszę was. Czy to jest koniec? Nie, ja nie chcę jeszcze kończyć tej gry. Proszę. Ja pierdzielę, jaki... Da, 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 da. Okej, co teraz? Co ja mam teraz zrobić?
Jason.
Just wake up. No nie, tylko nie ona.
You fought well, warrior. Arise. Enjoy your victory.
She's gonna make a warrior out of you. You are so fucked, Jason.
Tak, jesteśmy wszyscy.
Dobra, ale o co chodzi? Bo ja się zmieszałem już w ogóle. Ja go zabiłem, czy jednak nie? Co to za, za zioło? Co ty mi tu nalewasz?
He left me, the tribe, his birthright. Hoyt Volker lured him away with money.
Coś mi się wydaje, że jeszcze ją będę musiał zabić.
He became a monster, but he was still my...
Nie pij tego. Ona mi to da, ale nie mogę tego wypić.
Hoyt will pay for what he has done. To you and to my brothers. I will bring you his head.
Czyli ten Hoyt teraz jakiś.
What of your friends?
Teraz już sam się zmieszałem, o co tu chodzi w ogóle?
They'll take a boat back.
Nie pij tego.
I'm staying with you.
I'm pleased to hear that. How will you kill Hoyt?
I met a spy named Willis who can sneak me out to Hoyt's island.
Okej, czyli Vasa już nie ma, dobra. Vas nie żyje.
The Rakyat will miss you not being here.
Teraz muszę zabić tego Hoyta jakiegoś śmiesznego, chociaż nie wiem, o co chodzi w ogóle. Gdzie jest ta wyspa?
Return to me. To my people.
Nie, nie ma takiej opcji nawet. I zamknij się.
Soon.
Okej. Zobaczymy. Porozmawiaj z Sirą. Punkt kontrolny osiągnięty. Eee, opuść świątynię Citry. Dobra, opuśćmy tę świątynię. Chociaż sam nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. Gdzieś na jakiejś wyspie. What the fuck? Znowu... Znowu pojebane miejsca. Ja nie wiem, co się dzieje. Pół gry przećpałem. Biega... O Jezu, tu walczyłem z tym dupkiem. Tutaj. Pamiętacie? W poprzednim odcinku tu było ogień. Dobra, mogę stąd wyjść? Tak, otwarte, dobrze. Ja stąd idę. Idę stąd. Idę stąd. Wychodzę. Hello, brother. Hello, brother. No powiedz to. Jeśli nie jesteś moim bratem, nie lubisz mnie. Ty powiesz hello, brother. A ty co chlejesz?
Jason, you're leaving so soon.
Dennis, I...
You're busy working with Citra? Hmm?
Ole masz pecha, ziom.
We are not unlike
A patrzcie, jak mi się ząb świeci.
each other, you and
Ten u góry, widzicie? Taki zielonawy.
I was once an immigrant.
To the United States. Mm-hmm. I worked as a mechanic in a garage.
Coś mi się wydaje, że z nim też będę miał pojedynek, ale... No cóż. Już, wyluzuj, ziomek.
They tried to make fun of my accent. The owner, he tried to pay me less than the other mechanics.
Rozlewasz, ej. Rozlewasz.
They were not as skilled. Hmm. I, who was raised among the, the generals of Liberia,
Okej, wyluzuj, ziomek.
to treat me less than them. But I know who I am. Look at me now. Citra, she has freed me.
No, gratuluję ci, naprawdę ci gratuluję, ale może skończ gadać i powiedz, o co chodzi.
She is with me.
Nieprawda. Dobra.
Good luck on your fortune. <laughs>
Okej, dobrze. Opuściłem świątynię. Łeee, co teraz? Dobra, to później porozmawiamy. No i cóż, moi mili, to był kolejny odcinek z Far Cry'a trójki. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja zapraszam was do oceniania, komentowania i subskrybowania oraz odwiedźcie mojego fanpage'a, by być ze mną na bieżąco oraz kliknijcie z prawej strony na głównym kanale pod opisem taką specjalną wtyczkę, dzięki którym będziecie jeszcze szybciej mogli e, oglądać, przeglądać mój kanał i takie tam różne pierdoły. Także zapraszam was wszystkich. Jeszcze raz dziękuję i trzymajcie się wszyscy. Hejo, do następnego odcinka. Boom!